Dzień dobry wszystkim, to jest nasz cel, ta oto wielka kopa. Ten las, lasek Trzebisławicki, czy jak zwał, tak zwał. Tam jest Bociana Górka, tam wjedziemy. A co więcej, to nagram już pewnie po części w drodze. Powiem wam, ssapałem się. Masakra. Piękne pola tutaj są, zobaczcie. Tak, tam jakie góry, kurczę, jakbyśmy na jakiejś jurze byli, nie? Yeah, fajnie. Dupa już mi boli, cholera, nie przywykłem do jazdy na rowerze. Dobra, co dalej, to za chwileczkę wrzucimy. Czołem wszystkim. Wiecie co? Nudzę się, chcę być twórczy i nie wiem, co ze sobą zrobić. Postanowiłem, że będę nagrywał materiały o Zagłębiu, gdzie tylko dojadę zresztą. To będzie taki Dąbrowski Łazęga. Będę śmigał moim zacnym, starym rowerkiem o tamtym, tamtym, z ósemką z przodu, bo mi się skrzywiło. I będę śmigał po okolicach, nagrywając materiały krótsze, krótkie, długie, o tym, co się wyprawia, jak fajnie to wygląda, gdzie jestem. Nie wiem, czy to będzie interesujące. Być może, a być może nie, być może muszę spełnić się twórczo, wrzucając cokolwiek na internety. Obecnie zbierzam, zmierzam do... Poczekajcie, bo moja pamięć jest tak ulotna, że... Tutaj, niedaleko, Góra Bocianek. Wiecie, gdzie to jest? Lasy Trzebisławickie, tak. Tutaj w tę stronę. Zmierzam w kierunku tej kopalni dolomitu. Jestem ciekaw, mam zamiar tam porobić parę zdjęć i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także chciałbym zacząć jakieś takie nagrywańco. Czy się będzie podobać, czy nie. Wiecie, fajnie się ogląda swoje okolice z innej perspektywy. No dzisiaj słabo się przygotowałem, ani materiałów specjalnie. Nawet kamerkę mam czterdzieści procent zaledwie, więc jest to kropla w morzu, morzu potrzeb. Natomiast będzie się, będę się bawił. I jakby co, zapraszam. Jedziemy dalej. Na razie szybki wypoczynek, malutki posiłek i ciśniemy dalej pod górkę. Kondycji zero. Zrobiłem błąd, komary atakują. Zabrałem aparat i co chwilę się zatrzymuję coś, coś pstrykać. Wiecie co? Lasy Trzebisławickie, jak e, większość z Was wie, są po prostu delikatnie ujmując piękne. Bo chciałem powiedzieć bardziej wulgarnie, ale w sumie bądźmy kulturalni. E, zobaczcie.
To są zwykłe rozjazdy. My tu zaraz będziemy skręcać w prawo, pojedziemy tam do tej góry, coś tam bocianka, czy coś tam, coś tam. Ale jak dojedziemy na niej, cholera, atakują mnie komary masowo, jest tego dużo, więc trzeba się zabezpieczyć. Będę nagrywał następne gdzieś tam wejścia. Dobra, w sumie pierdołę, na razie. Się przestało. Zgubiłem się! Znaczy, skręciłem źle. Ale odnajdę zaraz ścieżkę. Zobaczcie, jakie fajne to tu jest, ja pierniczę. Eee, znajdę ścieżkę i zjadę tam, trzeba. Jeżeli człowiek gubi się na prostej trasie, to co by było, jakbym pojechał gdzieś głębiej? O, tak jest trasa, widzicie to? Będziemy jechać w dół. Eee, góra Bocianek, ale jedziemy w dół. Nie wiem, o co kaman, ale zbadamy teren. Bocianek zdobyty. Sapałem się jak głupi, bo to, co miało być zjazdem, okazało się mega podjazdem. Aha. Wysokie. Nie wolno palić ogniska. Hmm. Wiecie co? Fajnie. Z racji tego, że po weekendzie to jest spokój. Spokój, spokój, jeszcze raz spokój. Jakiś samochód z Poznania. Tak. Dobra, wyciągnę jeszcze aparat i zobaczymy, co z tego wyjdzie. A tam gdzieś muszę dotrzeć do tej kopalni. Tam, w tamtą stronę chyba. dwadzieścia siedem procent baterii. No dzisiaj będzie krótko. Zobaczcie, co znalazłem. Przy zjeździe z tej bocianiego coś tam, coś tam znalazłem huśtawejkę. Ciekaw jestem, czy utrzyma moją ciężką D. Zaraz weźmiemy sobie krzywdę, coś czuję. O! Wszystko ok. Tylko powiem wam, trzeszczy. Eee, ale mi dobrze, jak w dzieciństwie, no. Ui. Zobaczcie. <laughs> Jak to pieprznie, to ktoś będzie pobijany. Ja jeszcze może plecak bym ściągnął, kurde. Dobre, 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 dobre. Że tak powiem. Yy...
No jasne. Wiecie co zrobiłem? Nie naciskałem, nie nacisnąłem nagrywania. Powtórzę. Wyobraźcie sobie, że w tym gnieździe tam wyszła babeczka na samej górze. Myślałem, że to obiekt zamknięty, a tam ktoś siedział. Być może jakiś obserwator z ramienia Unii Europejskiej, z jakiejś komisji, nie no, żartuję. A tak serio to zobaczcie, mówiłem o tym. Dynda tam huśtaweczka, o tam. Pohuśtałem się, ale w pewnym momencie pomyślałem, że jak pieprznę, ja stary dziad, Alina trzeszczała, więc może bezpiecznie będzie, aż będę kontynuował. Póki mam baterię. Tam coś z ręki podczas jazdy. Nie wiem, czy to dobry pomysł, biorąc pod uwagę, jakie to są korzenie, więc może będziecie świadkami katastrofy. No niestety, no niestety, znaczy stety, zarąbiście jest, co tu dużo gadać. Zarąb, o kurde, o cholera. O, o, o. Powiem, to wam powiem, zamiast jechać normalną drogą, to ja cisnę po jakichś krzakach, wilki mnie gryzą. Masakra, ale jakby ktoś chciał po lesie, to prawie, że gwarantuję, że gębą zebrałem wszystkie pajęczyny, więc więcej już, tych, już ich nie ma na tych ścieżkach. Możecie cisnąć. Eee, muszę teraz tak. W tamtą stronę będę miał te dolomity. Jak tam się dostać? Bo do głównej drogi? A może gdzieś tu będzie przejazd. Szukamy. Coś odkryłem. Jakaś droga. I chyba w dobrą stronę by prowadziło. Zdrowo wyjeżdżona. Więc gdzieś dotrzemy. Ale będzie jazda. siedemnaście procent baterii. O co tu chodzi? Walcząc z tym oto buszem. Oj tym tam buszem wszelkiej maści, podjazdy, zjazdy, szutr, co tam, jak zwał, tak zwał. I moją emerycką niemalże kondycją dotarliśmy o tam. O tam. Widzicie? Kopalnia dolomitu. Ale tu będą zaraz ujęcia. Zaraz tu wyciągamy drona. Będzie jazda, będzie jazda. Zobaczcie tu. Ja muszę to wam pokazać. Zobaczcie, jaki ogrom. Mega. Zaraz puścimy drona, to, to zobaczycie dopiero jakość, ok? Dobra, to jedziemy! Dobra, polatane, ponagrywane, zobaczymy, jak to się później obrobi samo, oczywiście. Eee, czas na powrót. Tylko nie wiem, czy też przez te lasy? Mam półtora godziny, żeby wrócić. Powinienem zmieścić się w czasie, chociaż jeżdżę powolutku. Bezpiecznie. Eee, dobra, zobaczymy, jaka droga. Czy tam gdzieś? Czy znowu tymi wertepami tam? A może tam by pojechać? Zobaczymy.
Wiecie co? Klucze jak staruszka na skrzyżowaniu. <laughs> Cały czas jakieś rozjazdy i zatrzymuje się i jest, kurde, prawo czy lewo? Prawo czy lewo? Eee, gdzie jechać? Prawo czy lewo? Tu pod górę. Prawo. Jechałem. Górki, czy jak tam się to zwie? Jadę drogą. Fajne dzikie pola w koło. Wiatr wieje. Tam jakaś sarna po lewej przebiegła. O, jakiś samochód, uwaga. Nie wiem, gdzie jestem, muszę sobie zatrzymać się i sobie się tamtego, tamtego zobaczyć na mapie. Randy, zobaczcie. Zielono. Baterii, więc ostatnie nagranie prawdopodobnie z trasy. Słuchajcie, istotą rzeczy, że jak się jedzie od... Później napiszę, co to za miejscowość. To trzeba zjechać tu, na tym betonku i tam w las, żeby dojechać do czwóreczki Pogorii. Dobra, turlamy się dalej. Także tędy już jechałem w pierwszą stronę najpierw, znaczy w jedną stronę i tędy można spokojnie wrócić. Wyjedzie się, pokażę wam później. Kto nie zna tej trasy? Pogoria trzy, dojechałem i żyję. Ha, niebawem coś nowego.